Siemanero, Doman z tej strony. Poniedziałek, lecimy z kolejnym tematem. Tada, już na ramię. Szkoda, że nie kręciłem, jak go tutaj wrzucaliśmy, bo to był cyrk. Elesik już tam stoi, chłopaki go działają z lakierni. A ja co, działam z tym? Dzisiaj co, wrzucę go na ramę. Znaczy już jest. A ja co, wrzucę go dziś na szczęki, wypoziomuję go. Posprawdzamy co i jak. Jeszcze nakładki progowe trzeba pozdejmować, tylko teraz sobie go wezmę tu belkę, poduszką podniosę do góry. I działamy. Dobra. Widzimy się, jak już go zamontuję na szczeny. Łachudra przymocowana. Nakładki zwalone progowe. Ja mam już tak potyrany ten samochód, tu nie miałem gdzie złapać. Tu też już tak kurde to wymemłane. No i co, tu się rozeszła, tu kielich widać jaki złamany. Tu złamana, tu porozrywane wszystko. Z całym wzmocnieniem tym górnym. Podłużnica elegancka. A tam zobaczcie, jak połamany cały. Ściana grodziowa dziś dostała serwo całe rozwalone, bak silnik. O, tu kielich w tym miejscu jak uderzył. Bujnęło silnik, to nawet serwo rozwaliło, ale to serwo to wam jutro pokażę, jak Adrian przyjdzie, bo on gdzieś to tam ma schowane. No ta tu złamana. Tu złamanie jest. Tu gdzieś jeszcze jest cała połamana od dołu, jak się spojrzy. O. Tu pomiażdżone. Fartuch. No i tu jak widzicie, no kielich. Srogo poszedł ten, ten do góry prawy poszedł cały. Z całym tym fartuchem. No to jak szło, lewa to kicnęła, nawet tutaj tunel gdzieś jest. O! Tu tunel dostał, tu leciutko tunel dostał. Jeszcze gdzieś tam jak tu, tu porozbieram, to wam pokażę, jest też gdzieś na nim fałda. Jutro co jeszcze? Zwalę błotniki, ten zbiorniczek zmiażdżony, zwalę te osłony i naciągamy byka.
Także taki temacik, lecimy już od dzisiaj, ale już tak na grubo od jutra. To ponaciągać to zgrubnie, porozprężać, wypierdzielić te ćwiary, podopieszczać ten tunel, ścianę grodziową i szykować, bo mam dwie ćwiartki osobne i ćwiary całe wjeżdżają. A, no i tutaj jest taki temat, że nie będziemy się spuszczać spawy, tylko tak przeszlifować, bo samochód idzie na tor. To będzie głównie jako rajdówka, jako taki, taka zabawka dla, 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 dla kogoś tam, dla klienta. Sporadycznie, tylko pewnie co tam, jak nie będzie jechał lawetą, to tylko tyle co na tor przejechać. Także mam się nad spawami nie spuszczać nic. Robimy tylko to, żeby to zapierdzielało jak należy i dawało banana na ryju i fan zabawę. I tyle. Dobra, to tyle w dzisiejszym temacie. Od jutra lecimy z Lexusem I S F Sport, tak zwany. A, jeszcze chciałem wam pokazać, co się od strzała zrobiło. Szyba się podklejała. Nieźle, co? Tam jest jeszcze dach, lekko przegięty. I tu w tym miejscu jest dach. O, nie wiem, czy to widać. I tam po, tak, tak po przekątnej. Ogólnie samochód ma trzymać geometrię, żeby nie myszkował, nie tańcował. Bo głównie, tak jak już mówiłem, będzie zabawka. Dobra, lecę, montuję wam to, wrzucam. Tymczas pozdro, do jutra.